Satanus prezentuje Alan Dean Foster, Obcy trzy, Rozdział ósmy. Aaron zajął się dzbankiem z wodą i zadbał o to, aby szklanki były pełne. Niepotrzebnie. Kiedy Ripley zaczęła mówić, nikt nie był w stanie pomyśleć o tak nieistotnych szczegółach jak pragnienie. Wyjaśniła wszystko, dokładnie i ze szczegółami, niczego nie pomijając, poczynając od momentu odkrycia na Acheronie w luku gigantycznego statku pierwszych jaj obcych nieznanego do dziś pochodzenia, przez śmierć członków załogi Nostromo i ucieczkę z niego samej Ripley, aż po tragiczne wydarzenia na Acheronie i ucieczkę z tej planety w towarzystwie nieżyjących już teraz osób. Jej umiejętność przywołania wszystkich istotnych wydarzeń i szczegółów postronnym osobom mogła wydawać się czymś wyjątkowym. Ona jednak nie miała kłopotów z pamięcią. Tym, co każdego dnia sprawiało jej cierpienie, była właśnie niemożność zapomnienia. Kiedy skończyła, w kwaterze naczelnika zapanowała cisza. Ripley jednym haustem wypiła pół szklanki uzdatnianej wody, obserwując wyraz twarzy gospodarza. Ten zaplótł palce na brzuchu. Chciałbym się upewnić, że wszystko dobrze zrozumiałem, pani porucznik. Twierdzi pani, że mamy tu do czynienia z nieznanym gatunkiem dwuipółmetrowego mięsożernego owada z płynami organicznymi o właściwościach kwasu, który tu przyleciał na pani statku. Nie wiem, czy to owad, poprawiła go. To najprostsza i najbardziej oczywista analogia, ale nikt tego tak naprawdę nie wie. One nie poddają się prostej klasyfikacji taksonomicznej. Trudno wnikliwie analizować coś, co po śmierci sprawia, że narzędzia chirurgiczne się rozpuszczają, a za życia próbuje nas zjeść lub złożyć w nas jaja. Ludzie z kolonii na Acheronie w pocie czoła prowadzili takie właśnie badania. Tyle, że te stwory pozabijały wszystkich, zanim udało im się czegokolwiek dowiedzieć. Niestety ich zapiski uległy zniszczeniu, kiedy doszło do awarii elektrowni jądrowej bazy. Wiemy więc o tych stworach bardzo mało. Wystarczy jedynie na ogólną charakterystykę. Właściwie wszystko, co możemy stwierdzić naturalnie w granicach rozsądku, to fakt, że żyją w ramach systemu biologiczno-społecznego.
odpowiadającego mniej więcej ziemskim owadom tworzącym społeczności takim jak mrówki, pszczoły i tym podobne. Poza tym nikt nic nie wie. Poziomem inteligencji zdecydowanie przewyższają wszystkie żyjące w społecznościach stawonogi, choć w tym momencie trudno określić, czy są zdolne do logicznego myślenia w naszym tego słowa znaczeniu. Jestem niemal pewna, że porozumiewają się za pomocą węchu. Mogą mieć też inne umiejętności percepcyjne, o których nic nie wiemy. Są niezwykle szybkie, silne i wytrzymałe. Sama widziałam, jak jeden z nich radził sobie całkiem dobrze w pustce kosmicznej, dopóki go nie usmażyłam silnikami szalupy ratunkowej. W dodatku to coś zabija błyskawicznie i ogólnie jest nieprzyjemne. Andrews dokończył za nią. Tak pani twierdzi. I w dodatku rzecz jasna oczekuje pani od nas, że uwierzymy na słowo w tę całkowicie zmyśloną historię. Właśnie, szefie, powiedział szybko Aaron. Śliczna bajeczka. Nigdy czegoś takiego nie słyszałem, szefie. Nie, nie oczekuję, że mi uwierzycie, odpowiedziała spokojnie Ripley. Nie pierwszy raz mam do czynienia z ludźmi pana pokroju. Andrews nie dał po sobie poznać, że poczuł się urażony. Zignoruję pani słowa. Przyjmijmy przez moment, że akceptuję to, co pani powiedziała. Więc jakie są pani sugestie odnośnie dalszego postępowania? Sporządzić testament i czekać, aż zostaniemy pożarci? Niektórym coś takiego by się przydało, ale nie mnie. Z nimi można walczyć, można je zabić. Jaką macie tu broń? Andrews rozłożył ręce z wyrazem niezadowolenia na twarzy. To jest więzienie. Nawet jeśli na Fiorinie nie da się nigdzie uciec, umożliwienie więźniom dostępu do broni palnej nie byłoby dobrym pomysłem. Ktoś mógłby wpaść na pomysł użycia jej choćby w celu przejęcia statku z dostawami albo wymyśleć coś równie idiotycznego. Brak broni oznacza brak pokus, żeby ją ukraść i wykorzystać. Nie ma tu żadnej broni? Pani wybaczy, to nowoczesny, cywilizowany zakład karny, funkcjonujemy w oparciu o układ honorowy. Więźniowie, choć to ekstremalne przypadki, są tu nie tylko po to, by spłacić dług wobec społeczeństwa. Oni pełnią funkcję dozorców. Według firmy broń sprawiłaby, że czuliby się zastraszeni, a to miałoby negatywny wpływ na wykonywaną przez nich pracę. Jak pani myśli, dlaczego jest tu tylko dwóch strażników, ja i Aaron? Gdyby nie ten układ, nawet dwudziestu uzbrojonych po zęby klawiszy nie dałoby rady zapanować nad tą bandą. Przerwał i zamyślił się.
W rzeźni jest trochę dużych noży do mięsa. Jeszcze kilka w stołówce i w kuchni. Gdzieś muszą być też jakieś toporki strażackie. Nic szczególnie groźnego. Ripley zgarbiła się na swoim krześle i wymamrotała niepocieszona. No to mamy przejebane. Nie, to pani ma przejebane, odpowiedział spokojnie naczelnik. Odtąd ma się pani nie ruszać z lecznicy. Kwarantanna. Spojrzała na niego z szeroko otwartymi ustami. Ale dlaczego? Bo od kiedy się tu pani pojawiła, jest to dla nas problem. A ja nie chcę, żeby ten problem się pogłębiał. Moim obowiązkiem jest poradzenie sobie z tym czymś tu i teraz. Czymkolwiek by to było, a będę spał spokojniej, wiedząc, gdzie się pani przez cały czas znajduje. Ludzie i tak zrobią się wystarczająco nerwowi. Pani szwendanie się i zaglądanie w miejsca, gdzie nie powinno pani być, z pewnością nie będzie czynnikiem stabilizującym. Nie może mnie pan izolować. Nie zrobiłam nic złego. Nie twierdzę, że pani zrobiła. Ograniczam pani ruchy ze względu na pani bezpieczeństwo. Ja tu rządzę i korzystam z moich uprawnień jako naczelnik zakładu. Po powrocie może pani złożyć oficjalną skargę do komisji śledczej. Uśmiechnął się z wyższością. Będzie pani miała całe to miejsce tylko dla siebie, pani porucznik. Wydaje mi się, że będzie pani bezpieczna. Nie zaatakuje tu pani żadna wielka, okrutna bestia. Zgoda? Tak grzeczna dziewczynka. Pan Aaron odprowadzi panią. Ripley wstała. Podejmuje pan złą decyzję. Mam wrażenie, że jakoś to przeżyję. Aaron, po odprowadzeniu pani porucznik do jej nowej kwatery, proszę zająć się zorganizowaniem ekipy poszukiwawczej. I to szybko. Teraz możemy polegać wyłącznie na paplaninie Golica. Być może Bugs i Rains są tylko ranni i czekają na pomoc. Tak jest, szefie. Robisz duży błąd, Andrews, powtórzyła Ripley. Duży błąd. Nie znajdziecie w tych tunelach nikogo żywego. Zobaczymy. Śledził wzrokiem, jak jego zastępca wyprowadza ją z pomieszczenia. Siedziała na łóżku polowym, obrażona i wściekła. Clemens stał obok, nie spuszczając jej z oczu. Głos Arona w interkomie sprawił, że podniosła wzrok. Proszę wszystkich do stołówki. Pan Andrews zaprasza na zebranie. Stołówka. Teraz, ludzie.
Po komunikacie zastępcy naczelnika dało się słyszeć cichy elektroniczny szum. Ripley popatrzyła na medyka. Czy z Fioriny można się jakoś wydostać? Powiedzmy prom serwisowy na wypadek awarii, jakaś inna cholerna droga ucieczki? Clemens przecząco pokręcił głową. To więzienie, pamiętasz? Stąd nie ma ucieczki. Statek z zapasami przylatuje raz na pół roku. To wszystko? Przygarbiła się. Nie ma powodów do paniki. Mają przysłać tu kogoś, kto cię stąd zabierze i zbada cały ten bałagan. Z tego, co zrozumiałem, już niedługo. Serio? Co to znaczy niedługo? Nie wiem. Clemens w oczywisty sposób niepokoił się czymś innym niż śmierć nieszczęśnika Murphy'ego. Nigdy przedtem nikt się nie śpieszył, by tu dotrzeć. Zawsze było odwrotnie. Zmiana kursu statku to trudny proces, nie wspominając, że cholernie drogi. Powiesz mi, o czym rozmawiałaś z Andrewsem? Odwróciła wzrok. Nie, nie powiem. Pomyślisz, że zwariowałam. Jej uwagę zwrócił pozostający w stanie katatonii Golic, który stał w przeciwległym kącie i tępo wpatrywał się w ścianę. Po umyciu przez Clemensa wyglądał o wiele lepiej. Niezbyt to miłe z twojej strony, wymamrotał laborant. Jak się czujesz? Ripley oblizała wargi. Nieciekawie. Mam mdłości i boli mnie brzuch. Poza tym jestem wkurzona. Wyprostował się, kiwając głową ze zrozumieniem. Zaczynasz odczuwać efekty szoku. Można się było tego spodziewać, biorąc pod uwagę to, co ostatnio przeszłaś. Dziwne, że nie gapisz się na pustą ścianę razem z Golicem. Podszedł i pobieżnie ją zbadał. Potem otworzył szafkę i zaczął przeglądać jej zawartość. Najlepiej będzie, jak dam ci jeszcze jeden zastrzyk. Widziała, że szykuje strzykawkę. Nie, muszę być czujna. Instynktownie wyszukała wzrokiem wszystkie potencjalne drogi wejściowe, przewody wentylacyjne, drzwi na korytarz, ale widziała niezbyt wyraźnie, nie potrafiła też jasno myśleć. Clemens zbliżył się ze strzykawką w dłoni. Spójrz na siebie. To ma być czujność? Zaraz mi tu padniesz. Organizm to diabelsko wydolna maszyna, ale mimo wszystko tylko maszyna. Jeśli zbyt wiele od niego wymagasz, ryzykujesz przeciążenie. Podwinęła rękaw. Nie rób mi wykładu. Wiem, kiedy przesadzam. Po prostu zrób ten zastrzyk.
Postać w rogu głośno bełkotała. Nie wiem, dlaczego ludzie mnie obwiniają. Dziwne, co? Nie mówię, że jestem ideałem czy coś takiego, ale rany Julek, nie wiem, skąd się to u niektórych bierze, że oskarżają innych o życiowe problemiki. Clemens uśmiechnął się. Głęboka myśl. Dzięki, Golic. Napełnił strzykawkę i sprawdził poziom leku. Ripley całkiem przypadkiem spojrzała w kierunku Golica i zdziwiona zauważyła, że się do niej szczerzy. Miał nieludzki, pozbawiony jakiejkolwiek inteligencji wyraz twarzy. Więcej, malował się na jej czysto kretyński zachwyt. Z obrzydzeniem odwróciła wzrok, myśląc o dużo ważniejszych sprawach. Masz męża? Zapytał Golic niespodziewanie. Ripley drgnęła. Ja? Powinnaś wyjść za mąż. Golic mówił całkowicie serio. Mieć dzieci. Ładna dziewczyna. Znałem wiele takich. W domu. Zawsze im się podobałem. Ty też umrzesz. Zaczął pogwizdywać. No i? Zapytał Clemens. Co? Masz męża? Dlaczego pytasz? Z ciekawości. Nie. Podszedł do niej ze strzykawką. Może byś mi się tak odwdzięczył? Zawahał się. Możesz mówić jaśniej? Kiedy zapytałam, w jaki sposób tu trafiłeś, zignorowałeś moje pytanie. Kiedy zapytałam o tatuaż z więziennym kodem z tyłu głowy, znowu się wykręciłeś. Clemens odwrócił wzrok. Długa i smutna historia. Obawiam się, że nieco melodramatyczna. Rozbaw mnie zatem. Skrzyżowała ręce na piersiach i zajęła wygodną pozycję na łóżku. Cóż, mój problem na tym, że byłem inteligentny, bardzo inteligentny, wszystko wiedziałem, a co za tym idzie, mogłem sobie na wszystko pozwolić. I przez jakiś czas to robiłem. Dopiero co ukończyłem medycynę, a w trakcie nauki udało mi się osiągnąć wielki sukces. Byłem jednym z pięciu procent najlepszych absolwentów na moim roku. I to pomimo faktu, że uzależniłem się od midafiny. Cóż, byłem przekonany, że nad wszystkim mam kontrolę. Wiesz coś na temat tego konkretnego farmaceutyku? Ripley powoli pokręciła głową. O, to śliczny łańcuszek peptydów i innych takich. Sprawia, że czujesz się niezwyciężony, ale nie powoduje fałszywej oceny rzeczywistości. Wymaga niestety utrzymywania stałego poziomu w układzie krwionośnym. Byłem łebskim gościem, więc nie miałem problemów z odpowiednim uzupełnianiem zapasów kosztem tych instytucji, w których akurat byłem zatrudniony. Cieszyłem się opinią bardzo obiecującego młodego lekarza, obdarzonego wspaniałymi umiejętnościami i kondycją, przenikliwego i troskliwego. Nikt nie podejrzewał, że moim najważniejszym pacjentem byłem cały czas ja sam.
To się wydarzyło podczas mojej pierwszej rezydencji. Pracownicy ośrodka byli zachwyceni możliwością współpracy ze mną. Pracowałem za dwóch. Nigdy nie narzekałem. Prawie zawsze stawiałem odpowiednią diagnozę i przepisywałem właściwe lekarstwa. Tamtego dnia skończyłem trzydziestosześciogodzinny dyżur na sorze. Wyszedłem, naćpałem się jak satelita na orbicie, wczołgałem do łóżka, planując całą noc cieszyć się iluzją lotu. Kiedy zabrzęczał interkom. Wybuchła pompa ciśnieniowa w stacji benzynowej ośrodka. Wzywali do pomocy każdego, z kim udało im się skontaktować. Trzydzieści osób było poważnie rannych, ale tylko kilka z nich trafiło na O J O M. Pozostali wymagali jedynie szybkiej interwencji. Nic skomplikowanego. Nic, z czym nie poradziłby sobie nie do końca kompetentny stażysta. Pomyślałem, że załatwię to, a potem szybko wrócę do domu, zanim ktokolwiek zorientuje się, że jestem dziwnie błyskotliwy i radosny, jak na gościa, którego właśnie wyrwano z łóżka o trzeciej rano. Przerwał na chwilę, zbierając myśli. Jedenaście z trzydziestu osób zmarło, ponieważ przepisałem niewłaściwą dawkę środka przeciwbólowego. Taka drobnostka, taka łatwizna. Każdy głupi by sobie poradził. Każdy głupi. Tak właśnie działa midafina. Prawie nigdy nie wpływa na ocenę rzeczywistości. Prawie nigdy, ale czasami. Współczuję, powiedziała cicho. Niepotrzebnie, powiedział z kamiennym wyrazem twarzy. Nikt mi nie współczuł. Dostałem siedem lat więzienia, dożywotni dozór i trwałe obniżenie kategorii licencji do trzy minus C, co oznaczało znaczne ograniczenia mojej praktyki. Podczas pobytu w więzieniu wyleczyłem się z mojego cudownego nałogu, ale nie miało to znaczenia. Zbyt wielu krewnych pamiętało o swoich zmarłych. Nigdy nie dostałem szansy zniesienia restrykcji. Przyniosłem wstyd swojej profesji, a śledczy z lubością podawali mnie jako przykład. Domyślasz się, że po wszystkim nie miałem problemu z nadmiarem ofert od pracodawców pragnących zatrudnić kogoś z moimi kwalifikacjami zawodowymi. Właśnie dlatego tu trafiłem. Mimo wszystko współczuję. Mnie czy ofiarom? Jeśli o nich chodzi, to ja też. Jeśli chodzi o pobyt w więzieniu i wynikające z niego obostrzenia, to nie. Zasłużyłem. Zasłużyłem na wszystko, co mi się przydarzyło. Jedenaście osób pozbawiłem życia. Tak po prostu, z głupim uśmiechem na twarzy. Jestem pewien, że ci, których zabiłem, też mieli przed sobą obiecujące kariery. Zniszczyłem życie jedenastu rodzinom.
I chociaż nigdy tego nie zapomnę, nauczyłem się z tym żyć. Bycie zesłanym w takie miejsce ma jeden plus. Pomaga uczyć się żyć z tym, co się zrobiło. Odsiedziałeś tu swój wyrok? Tak, poznałem też dość dobrze tę malowniczą gromadkę. Kiedy więc tu zostali, zostałem i ja. Przecież nikt inny by mnie nie zatrudnił. Przysunął się bliżej, chcąc zrobić jej zastrzyk. Zaufasz mi z tą strzykawką? Kiedy pochylał się nad nią, na podłogę za jego plecami spadł obcy, a zrobił to niezwykle cicho. Fakt, że coś tak wielkiego potrafiło się tak cicho poruszać, był równie zdumiewający, jak i przerażający. Zobaczyła, jak się podnosi, górując nad uśmiechniętym medykiem, a jego siekacze błyszczą w bladym świetle lamp na suficie. Nawet usiłując zmusić do działania sparaliżowane przerażeniem struny głosowe, zdołała zorientować się, że obcy różni się wyglądem od wszystkich okazów, jakie dotychczas widziała. Miał bardziej okrągłą głowę i masywniejszy korpus. Bardziej subtelne różnice jawiły jej się w tej zatrzymanej w czasie przerażającej chwili jako ledwo dostrzegalne tiki. Clemens pochylił się nad nią, nagle zaniepokojony. Hej, co się dzieje? Wyglądasz, jakbyś miała problemy z oddychaniem. Mogę... Obcy urwał mu głowę i odrzucił ją na bok. Nie krzyknęła. Chciała, próbowała, ale nie mogła. Jej przepona wypychała powietrze, które jednak nie wydawało przy tym żadnego dźwięku. Potwór odepchnął tryskające krwią zwłoki Clemensa i przyjrzał się jej. Gdyby tylko miał oczy, zdołała pomyśleć Ripley, a nie niezbadane dotąd perceptory wizyjne. W oczy, nieważne jak bardzo są nieprzyjemne i przekrwione, można przynajmniej spojrzeć. Oczy to okna duszy, jak gdzieś przeczytała. Obcy jednak nie miał oczu, a duszy prawdopodobnie także nie. Zaczęła drżeć. W przeszłości uciekała przed nimi, walczyła z nimi, ale w przypominającym grobowiec lecznicy nie było ani dokąd uciekać, ani czym walczyć. To już koniec. Trochę się nawet ucieszyła. Przynajmniej skończą się koszmary, skończy się budzenie z wrzaskiem w obcych łóżkach. Przyjdzie spokój. Hej, ty! Chodź tu! Niespodziewanie krzyknął Golic. Wypuść mnie! Mogę ci pomóc! Możemy pozabijać tych wszystkich dupków.
Stwór przypominający przerażającą wizję z obrazu Boscha odwrócił się powoli, żeby przyjrzeć się więźniowi, potem znowu spojrzał na nieruchomą kobietę na łóżku. Jednym skokiem znalazł się na suficie przypominającymi kable palcami, chwycił krawędź otwartego przewodu wentylacyjnego, którym przedostał się do środka. I po prostu zniknął. Odgłosy szybkich kroków wybrzmiały echem nad ich głowami, cichnąc gdzieś w dali. Ripley nie poruszała się. Nic się nie stało. Bestia jej nie tknęła. Ale w końcu niewiele na ich temat wiedziała. Najwyraźniej było w niej coś, co odrzuciło obcego. Być może nie atakują chorych? A może chodziło o zachowanie golica? Wciąż żyła. Nie była jednak pewna, czy powinna z tego powodu czuć się szczęśliwa. Czytał S4T4NUS.